Po nieco dłuższej przerwie wracamy do wojewódzkich jedenastek. Tym razem pora na województwo pomorskie. Pomorską ekipę ustawiłem w systemie trzy cztery trzy. Miejsce w bramce zajmuje Grzegorz Szamotulski, będący znakomitym przykładem potwierdzającym tezę, że golkiper powinien być nieco odjechany. Anegdot związanych z jego karierą jest cała masa, a te można znaleźć między innymi w książce Szamo. W swoim fachu bardzo solidny i mile wspominany przez kibiców drużyn, w których występował. Meczów z orzełkiem na piersi mógł mieć znacznie więcej niż trzynaście, jednak w swoim najlepszym czasie trafił na konkurencję w postaci Jerzego Dudka i Adama Matyska. Zestawienie formacji obronnej otwiera Roman Korynt. Legendarny zawodnik Lechii Gdańsk był jednym z bohaterów fenomenalnej, historycznej wiktorii nad Związkiem Radzieckim w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Jego reprezentacyjny licznik zatrzymał się na trzydziestu czterech występach. Centralną postacią defensywy zostaje srebrny medalista z Barcelony Tomasz Waldoch. Na długie lata przed naszą trójką z Dortmundu to on robił w Bundeslidze znakomitą reklamę polskim zawodnikom. W Schalke pełnił funkcję kapitana drużyny, a o tym, jak bardzo szanują go w niebieskiej części Zagłębia Ruhry, świadczy fakt, że po zakończeniu kariery już od kilku lat pracuje w klubie w roli trenera. W reprezentacji Polski rozegrał siedemdziesiąt cztery mecze, w tym trzy na Mistrzostwach Świata dwa tysiące dwa. Po azjatyckim turnieju w wieku trzydziestu jeden lat zrezygnował z dalszej gry w kadrze. Henryk Szczepański urodził się na Pomorzu, jednak swoje piłkarskie życie związał z dwoma miastami z innych części Polski – z Łodzią i Opolem. W barwach L K S-u świętował Mistrzostwo i Puchar Polski, a w koszulce Odry wywalczył trzecie miejsce w rozgrywkach Ekstraklasy, co jest największym sukcesem w historii klubu. Z uwagi na niebywałą waleczność i przebojowość koledzy wołali na niego Burza.
W reprezentacji wystąpił czterdzieści pięć razy, w dwudziestu czterech meczach pełnił funkcję kapitana. Uczestnik Igrzysk Olimpijskich w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. W dwa tysiące szóstym roku słynny stał się slogan
Ale że Dudka nie wzięli na mundial?
Cztery lata wcześniej w roli Jerzego Dudka figurował Tomasz Iwan. Jego nieobecność w kadrze na Mistrzostwa Świata w Korei i Japonii zszokowała nawet samych reprezentantów Polski, którzy protestowali u trenera Engela i bezskutecznie domagali się powołania swojego kolegi. Kolegi, który wystąpił w pięciu meczach eliminacyjnych i był ważną częścią grupy odpowiedzialnej za atmosferę w zespole. Na brak powołania urażony Iwan odpowiedział rezygnacją z dalszej gry w narodowych barwach, w których zaliczył czterdzieści występów i zdobył cztery bramki. Janusz Kupcewicz dwa razy znalazł się w kadrze na Mistrzostwa Świata. O ile w Argentynie nie było mu dane zagrać choćby przez minutę, o tyle w Hiszpanii w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku był jednym z wyróżniających się zawodników ekipy Antoniego Piechniczka. Zagrał w pięciu meczach, a w starciu o trzecie miejsce przeciwko Francji wpisał się na listę strzelców. Ogólnie w narodowych barwach zaliczył dwadzieścia spotkań i zdobył pięć bramek. Podejrzewam, że gdyby przyszło nam wybrać najlepszego polskiego piłkarza dwudziestego wieku, co najmniej osiemdziesiąt procent osób wskazałoby na Kazimierza Deynę. Mózg ekipy trenera Górskiego był znakomitym dowodem na to, że prawdziwy kapitan i przywódca nie musi podnosić głosu, rozsadzać wszystkich po kątach i być centralną postacią każdej dyskusji. Cichy i małomówny Deyna respekt u kolegów zdobywał na boisku.
Deyna. Gol! Prosto z rogu Kazimierz Deyna! Coś niesamowitego.
W rankingu najlepszych zawodników mundialu w R F N mogli z nim konkurować jedynie Johan Cruyff i Franz Beckenbauer, z którymi zresztą dzielił podium plebiscytu Złotej Piłki w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Dla fanów Legii jest nawet kimś więcej niż ikoną czy legendą. Myślisz Deyna, mówisz Legia. Wielki żal, że nie udźwignął paskudnego nałogu, jakim jest alkohol. Dzięki jego piłkarskim radom mogłyby się wykształcić dziesiątki potencjalnych następców.
W reprezentacji wystąpił dziewięćdziesiąt siedem razy, a jego nazwisko czterdziestojednokrotnie figurowało w rubryce strzelców. Całkiem niezłe liczby w reprezentacji wykręcił Rafał Murawski. Choć nigdy nie był jej gwiazdą, kolejni trenerzy cenili go za solidność. Leo Beenhakker i Franciszek Smuda do tego stopnia, że zabrali go na Mistrzostwa Europy. Na obu tych turniejach wystąpił w pięciu z sześciu rozegranych meczów. Swego czasu w internecie głośno było o jego niepiłkarskiej posturze, a na temat niezbyt imponująco wyglądającego brzucha powstały setki memów i co najmniej kilkanaście artykułów. czterdziestu ośmiu spotkań z orzełkiem na piersi i gola w meczu z Serbią w ramach eliminacji do Euro dwa tysiące osiem nic i nikt mu nie odbierze. Jeśli chodzi o dorobek reprezentacyjny, żadne inne województwo nie może konkurować z atakiem województwa pomorskiego. Dość powiedzieć, że pierwszy z napastników, Paweł Kryszałowicz, wypada bardzo blado na tle dwójki, o której za moment usłyszycie. Snajper kojarzony przede wszystkim z występami w Amice Wronki zapisał się w pamięci kibiców głównie w dwóch meczach. Przeciwko Wyspom Owczym, gdy w przeciągu trzydziestu czterech minut czterokrotnie wpisał się na listę strzelców, oraz w starciu ze Stanami Zjednoczonymi, które nieco osłodziło gorzki występ na Mundialu dwa tysiące dwa. Jego reprezentacyjne statystyki to trzydzieści trzy spotkania i dziesięć goli. Dwa medale Mistrzostw Świata, medal Igrzysk Olimpijskich i tytuł wicekróla strzelców Mundialu. Andrzej Szarmach to niewątpliwie jeden z najlepiej zapamiętanych orłów Górskiego. Zabójczo skuteczny pod bramką rywala, do perfekcji opanował grę w powietrzu. Do dziś niektórzy zastanawiają się, co by było, gdyby w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku z meczu przeciwko R F N nie wykluczyła go kontuzja. Podobne rozważania dotyczą tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Co by było, gdyby trener Antoni Piechniczek schował dumę do kieszeni i skorzystał z popularnego diabła w półfinałowym starciu przeciwko Włochom? Więcej o tych sytuacjach w podcastach dotyczących naszych medalowych czempionatów. Piechniczek desygnował do gry Szarmacha, komunikując jednocześnie przed spotkaniem, że dla napastnika Auxerre będzie to ostatni występ w reprezentacji. Nasz znakomity snajper w czterdziestej minucie odpowiedział na gola Girarda, doprowadzając do remisu jeden jeden. Nie wykazywał większej euforii. W jego głowie buzowała sportowa złość na Piechniczka.
Szarmach rozegrał w kadrze sześćdziesiąt jeden meczów, w których strzelił trzydzieści dwa gole. Jeszcze większe osiągnięcia ma na swoim koncie Grzegorz Lato, który z dwóch mundiali i z dwóch olimpiad wracał z medalami na szyi. Ponadto na Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku wywalczył koronę Króla Strzelców. Gdyby to wszystko wydarzyło się czterdzieści lat później, zapewne byłby zawodnikiem któregoś z topowych klubów Europy. Niestety, realia lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku były takie, jakie były, w związku z czym Lato przez długie lata brylował w ataku Stali Mielec, którą dwa razy prowadził po mistrzowskie tytuły. Swoje uznane nazwisko mocno zszargał przez zabawę w politykę i przede wszystkim podczas pełnienia funkcji prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej. Jednak, jak sam słusznie stwierdził,
Muszę zmartwić wszystkich moich wrogów. Nazwiska Grzegorza Laty nie da się wykreślić z historii polskiej i światowej piłki nożnej.
tylko dwóch zawodników, Robert Lewandowski i Włodzimierz Lubański, może poszczycić się większą liczbą goli zdobytych w narodowych barwach. By nie podróżować zbyt daleko, w kolejnej odsłonie zabiorę was do województwa zachodniopomorskiego.